To już kolejne ćwiczenie. Do tego ćwiczenia będą nam potrzebne karty z napisanymi literami. Ja tu mam napisane B, A duże i na przykład małe c. Będzie też potrzebna fasolka, taka zwykła fasolka ze sklepu. Możecie też użyć makaronu lub czegoś innego. I zadanie dziecka będzie polegało na tym, żeby, teraz zrobimy na przykładzie może małego C, odwzorować tutaj literę C, używając do tego fasolki. O, i sobie tu kładziemy fasolkę wzdłuż linii. To nie jest takie proste, moi drodzy, jakby się to mogło wydawać. Trzeba cierpliwości. To ćwiczenie proponuję dla takich starszych przedszkolaków, choć możecie spróbować z młodszymi też. O, tu mamy fasolkowe C. Tak to wygląda. I teraz będziemy robić B, małe b, A. Tym samym sposobem możemy uczyć się różnych kształtów również.
Daj oko, daj oko.